Ale ze względu na politykę klimatyczną Unii Europejskiej,
Co on podpisał, Mateusz?
a w Unii Europejskiej jesteśmy i chcemy być,
Błagam cię, człowieku.
ze względu na tę politykę
Podpisał, nie czytając.
spalanie węgla będzie coraz droższe.
Podpisał czytając, nie rozumiał.
Będzie coraz droższe, będzie się wiązało z coraz wyższymi kosztami zapłaty tak zwanych opłat E T S, czyli opłat za emisję tony C O dwa.
Podpisał czytając, zrozumiał, ale powiedział, a w dupie to mam.
Podam tylko jedną liczbę, jedną podstawową liczbę w moim wystąpieniu.
Ja mówię, Mateusz, powiedz, ile tych kamieni przywiozłeś?
Otóż rocznie dzięki posadowieniu, em, jednego reaktora S M R będzie można zaoszczędzić
I tak zapłacą, i tak zapłacą.
od stu do dwustu milionów euro, e, rocznie na emisji, e, C O dwa, na tym, że nie trzeba będzie przeznaczać, e, takich środków na zakup uprawnień do emisji C O dwa.
Ja to pamiętam, to było w czerwcu, wrócił, powiedział, jaki sukces! Ja mówię, no i co jest, Mateusz? Gdzie są pieniądze?